Natarczywe telefony z propozycjami fotowoltaiki, garnków, już nie wiadomo czego, są bardzo męczące. Jesteśmy po prostu wykończeni tymi telefonami. Widzimy, że prawo nie działa, ale to nie znaczy, że jesteśmy bezradni. Jak to skutecznie zrobić, omówiłem w dzisiejszym odcinku. Firmy realizujące takie usługi wykorzystują sztuczkę, dzięki czemu, że sąd stwierdził, że sam telefon, numer telefonu nie jest daną osobową, więc to pozwala im dzwonić do wszystkiego, bo przecież danych nie przetwarzają. Aby nie było jeszcze człowieka po drugiej stronie, którego można byłoby zarzucić nieuprawnione przetwarzanie, zatrudniają do tego sztuczną inteligencję. I kogo oskarżymy? Sztuczną inteligencję z kodeksu cywilnego? No praktycznie porażka, więc czujemy się w tym wypadku bezradni. Ale dokładnie wcale tak nie jest, ponieważ RODO nam sprzyja i żeby się zabezpieczyć odpowiednio i pozbyć skutecznie sztucznej inteligencji i firma, która to wykorzystuje, musimy zrobić kilka kroków, które zmieni naszą sytuację na naszą korzyść i definitywnie pozbędziemy się natrętów. Strategia naszego działania oparta jest o to, że przez krótką chwilę wysłuchujemy, co sztuczna inteligencja ma do powiedzenia, na przykład, że dotyczy to fotowoltaiki, albo jakiegoś planu, albo nie wiem, jakiejś dotacji do ocieplenia, nieważne co. Przerywamy i mówimy, prosimy o przesłanie szczegółów na maila, na przykład jodamroczny@rodo.pl i podajemy tego naszego maila. Najlepiej, żeby to był mail dowiązany z imieniem i nazwiskiem Jan Kowalski małpa albo J Kowalski małpa. Jeżeli nie mamy takiego maila, to podkreślamy na naszego prywatnego maila. Aby dobić jeszcze sztuczną inteligencję, możemy powiedzieć z dopiskiem Jan Kowalski. I teraz klucz całego przedsięwzięcia. Ponieważ już w tym momencie nasz numer telefonu, nasz mail i nasze imię i nazwisko, które podaliśmy wcześniej, oraz nagranie naszego głosu stanowią dane osobowe nasze, które podlegają ochronie z RODO i telefon w tym momencie dowiązał się do tych danych i jest wyznacznikiem tych danych, więc składamy żądanie. Jeśli nie odezwę się w 3 dni, wszystkie dane mają być niezwłocznie usunięte, czyli nasze żądanie zapomnienia. Nie podajemy żadnych paragrafów, bo nie musimy. Złożyliśmy jasne i wyraźne żądanie zgodnie z zasadą komunikacji się administratora z właścicielem danych osobowych, czyli z podmiotem danych, czyli nami.
Jeżeli przed rozpoczęciem rozmowy zostaliśmy powiadomieni, że celem podniesienia jakości rozmowy rozmowa jest nagrywana, jeżeli nie wyrażasz zgody, to się rozłącz, czy coś takiego, to jeszcze dobijamy ich oraz na maila wysłać kopię tego nagrania, ponieważ, tak jak powiedziałem wcześniej, nagranie, nasz głos i w ogóle cała rozmowa jest daną osobową, którą ma obowiązek nam przekazać zgodnie z RODO. Jeżeli nawet nie wspomniał o tym, że nagrywa, to mamy przysłać takie żądanie, gdyby się okazało, że faktycznie to nagrywają. No w każdym bądź razie w tym momencie są w kropce, bo czy nas poinformowali, czy nie, to kopię takiego nagrania mają nam przekazać. Jeżeli tego nie zrobią, to naruszają nasze prawa i wolności, co wymaga powiadomienia UODO. Po takiej akcji sztuczna inteligencja, czy w ogóle firma, która to wynajmuje, raczej się już do nas nie odezwie i zlikwiduje nasz telefon, żeby przypadkowo ktoś z powrotem go nie wykonał. Ale oczywiście, jeżeli byli na tyle bezczelni, że sobie gdzieś tam znaleźli nasz telefon i dzwonią do nas, to nie ma żadnej wątpliwości, że mogą zadzwonić jeszcze raz. I wtedy zaczynamy rozmowę od troszeczkę innej strony, czyli mówimy, czy dzwoniłaś już do mnie. I teraz sztuczna inteligencja, jeżeli powie, że nie, a zrobiła to, to skłamie, czyli narusza nasze prawa i wolności, ponieważ okłamała nas, że dzwoniła, czy nie jest to pierwszy kontakt z klientem. Z drugiej strony, jeśli powie, że nie dzwoniła, to powtarzamy procedurę od początku, jeszcze raz, bez problemu, z naszymi wszystkim krok po kroczku, żeby było identycznie. No, może się okazać, że sztuczna inteligencja miała błąd jakiś w oprogramowaniu, albo nikt tego nie przewidział, albo przewidziano, że tak dzwoniłam już. No to wtedy zaraz ją załatwimy w inny sposób. Po tym oświadczeniu, że już dzwoniła, dokładamy jej do pieca, dlaczego nie spełniliście żądania zapomnienia, które złożyłem podczas ostatniej rozmowy. I sztuczną inteligencję na pewno zatka, bo nikt tego nie przewidział w scenariuszu. To im się charakteryzuje sztuczna inteligencja, że odpowie według scenariusza, jeśli się gubi, to powtarzam aż do skutku zdarcą płytę. Jeżeli odpowie jakieś niezrozumiałam, to jeszcze raz powtarzamy pytanie do znudzenia, do znudzenia. A jak już ten zmęczy nas to takie gadanie w kółko, bo sztuczna inteligencja się nie męczy, to odpowiemy: żądam spełnienia moich warunków z poprzedniej rozmowy. I rozłączamy się. Albo dodajemy niezwłocznego spełnienia. Pamiętajmy o tym słowie niezwłocznego. Firmy wykorzystujące sztuczną inteligencję i fakt, że sam numer telefonu nie jest daną osobową, No idą mocno po bandzie i przy takim naszym postępowaniu odwracamy całą sytuację. Są teraz w sytuacji, w której już na pewno przetwarzają nasze dane osobowe, a my nie tylko zażądaliśmy przesłania szczegółów, czyli muszą się odezwać na maila, a mail musi mieć już określoną strukturę z pytaniem, kto podał, kto jest administratorem, szczegółowe wszystkie informacje, to dodatkowo jeszcze musi przesłać nam kopię naszego nagrania. Jeżeli nawet wszystko będą zniszczyć, to i tak muszą nas poinformować o tym, że zniszczyli wszystkie dane, bo spełnili nasze żądanie, czyli muszą nas poinformować o spełnieniu likwidacji usunięcia naszych danych osobowych, czyli zrobią to na maila. I o tym właśnie wszystkim pamiętamy, jak odwracamy sytuację. Jeśli tego nie zrobią, a zostanie to w archiwach, a my wcześniej czy później dowiemy się, bo zgłosimy taki telefon o zablokowanie i zgłosimy to też do UODO, to UODO dostanie taką firmę w swoje ręce i oni już wtedy na pewno naruszyli wszystkie przepisy RODO i będą mieć kłopoty. My będziemy mieć święty spokój, a czy organ sobie poradzi z nimi, czy nie, to jest inna bajka, bo przeważnie w takich sytuacjach firmy pozbywają się takich klientów potencjalnych, bo wiedzą, że będą mieć tylko kłopoty.